Historia tego miejsca zaczyna się w połowie lat trzydziestych dwudziestego wieku. Kompleks ten zaczęto budować w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym, a oddany został do dyspozycji francuskiej armii w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym. Został wybudowany jako koszary dla żołnierzy francuskich stacjonujących w pobliskiej linii Maginota. Jednak po przejęciu kompleksu przez nazistów obiekt ten zmienił całkowicie swoje przeznaczenie.
Cześć, dzień dobry, witamy Was na naszej drugiej eksploracji. Dzisiaj znajdujemy się we Francji, niedaleko miejscowości Dittingen i będziemy dzisiaj eksplorować e, dawny tutaj obóz oficerski.
Zejście do piwnicy. Wchodzimy? O, powoli. Czekaj, ja potrzebuję światło. Pojedyncze, żeby jeden na drugiego nie wszedł, nie? Aha, nie jest to łatwo, ci powiem, ale... Wow. Ale można wejść. Jest okej. Piwnica wyprzątana. U, a tu chyba... Tu chyba była pralnia. Tak to wygląda.
O,
Nie? Betonu. Kolejny komin. Który rok?
o, przepraszam, jest
Nie, to jest aktualne.
siedem tysięcy czterysta osiemdziesiąt osiem. Marzec dziewięćdziesiąt osiem.
Bo podejrzewam, że to jeszcze mogło być jakoś, wiesz, używane w tych czasach na ćwiczenia. A to mogły być puszki po prostu żołnierzy, przychodzili na, na, na poligon, jak przyjeżdżali, nie?
Tutaj żołnierze ćwiczyli, tak, także.
Tutaj prawdopodobnie jeszcze element konstrukcyjny schodów. Tak, bo tutaj wchodziły schody w te zygzaki. Dobra, dobrze zachowane. Swoją drogą budynki jak na koszary wojskowe wyglądają dość bogato. Zmierzamy do następnego budynku. Jest ich trochę, około chyba trzydziestu tych takich ocalałych. To nie są takie zwykłe baraki, ale widać, że żołnierze, którzy tu stacjonowali, chyba byli wyższej rangi.
W każdym budynku znajdujemy takie wycięte otwory. Ciekawe, do czego mogły służyć. Dajcie odpowiedź w komentarzach. W niektórych piwnicach wciąż możemy znaleźć napisy w różnych językach, co świadczy, że więźniowie byli przetrzymywani także tutaj.
Ale każdy garaż miał bramę rolowaną.
Tu części zawieszenia z jakiegoś auta jeszcze. Tutaj belka. Też takiego samochodu lata sześćdziesiąte gdzieś. Ściana grodziowa z auta i pedały.
Większość budynków to domy jedno-, dwu- i czterorodzinne. Całość była przygotowana do zamieszkania przez tysiąc trzysta osób.
Więc będziemy próbowali wbić na górę.
Okej.
Damy radę.
Okay. A jest w miarę stabilnie.
Tak? Najważniejsze.
Dobra, czekaj, latarkę sobie schowam w kieszeń.
Jeszcze jedną deskę możemy tam dać.
No dobra. Drzwi są. Prawie całe.
O! Zamknięte? Ja uwielbiam zamknięte drzwi.
Nie, drzwi są tutaj, wiesz, te co ja się teraz ich trzymam.
Aha. No tak. Podłoga wygląda na stabilną.
Stabilną. Ale drzwi są w całości, zobacz. Jeszcze zachowane. Fajnie. I podłoga, nie? Zobacz, podłoga była drewniana.
Tak, dokładnie.
Taka dosyć konkretna, nie? Okno. I tu mamy widok z okna.
Ale na kolejną kondygnację już niestety się nie dostaniemy.
O, tam są jeszcze fajne domy. Tam się udamy za chwilę. Aby tylko wsadzić... Dobra, puść, puść, puść. Aby tylko wsadzić kamerę i zobaczyć, co tam jest na dole. To jest po prostu... Dasz radę? To jest duża dziura. Spora to jest dziura.
Słuchajcie, tutaj jest ta umywalnia, tak jak w poprzednich.
Jest? Widać ją? Ale mnie i tak zastanawiają cały czas te otwory.
Dziura. Tam jest
Tam jest też.
Czyli coś musieli to wyciągać po prostu, jak, jak się stąd wyprowadzali, czy coś.
dziura.
No tak mi się wydaje, bo po prostu
Ale z drugiej strony, że tyle żelastwa i tak jest zostawione. No ale ile taki piec może ważyć? dwieście kilo?
myślę, że tak.
Nie no, nie będziemy schodzić, bo nie będziemy jak mieli jak wyjść, nie?
Będzie problem z wyjściem, to jednak jest.
Aha. Uwaga, bo tu leży coś. Można się pośliznąć.
Tak, to są pierwsze schody do piwnicy.
Ale te piwnice są strasznie małe tutaj. One tak jakby są troszkę mniejsze niż... A, czekaj, bo tam jest wejście. Dobra. Tam, to jest przejście do drugiej części budynku.
Do tej tak.
I na lewo, tu mamy pod schodami. Tu jest chyba nawet węgiel. Zobacz.
Tak.
Miał.
Tutaj po prostu był składzik jakiś.
Trzymali miał. A tu była pralnia. Tak, tu była umywalka. Nawet popiół jeszcze leży z komina.
A tutaj nawet mamy wodę.
I czysto, zobacz jaka przefiltrowana.
I zobacz, jaka jest,
Tutaj mogło coś chyba wybuchnąć na górze, czy coś może...
jest taka możliwość.
Jak ćwiczenia wojskowe były przeprowadzane, to tutaj teraz z kolei dziura jest w piwnicy wycięta, w tym, w toalecie.
Wszystkie domy są praktycznie takie same. Idziemy więc dalej, aby szukać śladów po byłym obozie.
Racja żywnościowa, znaczy paczka po. Ale czemu amerykańska? Może wojska NATO tutaj też ćwiczyły razem z, z Francuzami, nie?
Z Francuzami.
Jakiś dziwny tunel przed domem. I tam jest wejście do piwnicy. Tylko ciekawe, czy to jest e, syp na coś, czy to było wyjście jakieś ewakuacyjne z domu.
O, Karol już jest, także młody też jest, ja też wbijam.
Znowu dziura i tak samo wycięta na równo, nie?
Wspinam się po górach, to nie wejdę na taką.
Weź podejdź tam wyżej i zobacz, jak to tam wygląda. Jest w miarę stabilnie, co?
Bardzo stabilnie, także spokojnie.
No to trzeba wchodzić. A tak wygląda to z góry. Później zrobimy jeszcze nagranie z drona. Oczywiście mocno wieje, ale to w przyszłości ma wszystko być wyburzone i powstanie park wiatraków, tak jak tam w oddali. Cała wioska oficerska, a późniejszy obóz obejmuje teren około osiemdziesięciu ośmiu hektarów, także trochę tego było.
Ciężko sobie wyobrazić, że w tym miejscu znajdował się obóz zagłady. Jednak wojska amerykańskie, które tutaj przybyły, odnalazły po czasie ponad dwieście masowych grobów.
Jest jakieś wejście w piwnicy, nie wiem, czy to jest bunkier. Na bunkier to nie wygląda, wygląda bardziej jakieś pomieszczenie techniczne. Nie, opa, to jest ślisko. Zaraz wyląduję w wodzie, tak czuję.
A ile metrów masz do drzwi, Karol?
Myślałem, że idę pod wodą. <laughs> Do drzwi mam no półtora metra, no.
Kurde.
Szkoda by było nie wchodzić. Mam jakąś belkę, spróbuję na nie wejść, tylko że ja nie dam rady nagrywać ten.
Dobra, to ja zejdę do ciebie.
Ja jestem już w wodzie.
Pełno komarów, masa komarów. O, coś jest, czekaj. Ja mam mikrofon włączony, także
Mój jest włączony?
deska.
Ja nie wiem, czy mój jest włączony.
Jak wyląduję w wodzie, już jestem w wodzie. Ej, głęboko tu jest.
Dobra, mój mikrofon też jest włączony.
Nie, to jest, tu jest dużo wody. Bo te drzwi <laughs> są do połowy zamoczone.
Ej, te drzwi są do połowy zalane wodą, Karol, dokładnie. Także myślę, że nie ma szans, żeby się tam dostać.
A nie, to jest tylko e, stacja jakaś rozdzielnia. To jest takie pomieszczenie dwa na dwa metry i nic więcej. I jakaś rozdzielnia elektryczna czy coś, także wychodzimy, tak.
Także co, wychodzimy. Dobra, ewakuujemy się na zewnątrz.
To nie jest bunkier. Oni powiedzieli, że to jest bunkier.
Okej.
Skarpetki mam suche, także buty zdały egzamin. Tam jest kolejne wejście jakieś techniczne. Jedno, drugie, trzeba uważać. Tam są też zarysy kolejnego baraku z tyłu, widać murek.
Zobacz tutaj.
Tam. I tu jest następny, widzisz fundament od następnego i tych buraków było pewnie więcej.
Fundament od kolejnego, dokładnie.
Dlatego jeszcze lepiej widać.
Także znaleźliśmy to miejsce.
Tak, tu było wejście, schody. No to widzisz, to w ogóle całkiem inna konstrukcja, nie? Rama stalowa, taka prowizoryczna i, i po prostu cegły i tyle.
Tak.
Z góry to wygląda jak kawałek pola. Bardziej przypominający kształt boiska, boisko, ale na mapach przedwojennych to też występuje. Tam z tyłu są prawdopodobnie jeszcze jakieś zabudowania. Próbujemy się wbić do lasu i coś znaleźć. Mógłby to być plac apelacyjny albo po prostu boisko. Czasy pełno tego drutu, także pewnie to są jeszcze słupy ogrodzeniowe.
Tego drutu jest tu sporo.
Także to było
I tutaj zobacz, tutaj masz,
wszędzie drut.
wszędzie jest drut kolczasty.
Masa tego jest tutaj. To jest cały...
Słuchaj, tutaj mamy, Karol, kawałek dalej. Kurczę.
Wszędzie to jest, wszystkie to, to nie są krzaki, to jest wszystko drut kolczasty. Krótko podsumowując, nie widać tu zbyt, zbyt wielu śladów obozu koncentracyjnego, bardziej ośrodek wypoczynkowy dla oficerów, którzy tu stacjonowali, bo
Jesteśmy po nas. Tak, zdecydowanie. Większość pomieszczeń wyglądało na mieszkalne. Dodatkowo wygląda na to, że mieszkały tutaj całe rodziny.
tak, a nie pojedynczo jakoś oficerowie, żołnierze. Jedynie co tylko te ślady tu po barakach, podejrzewam, że w tych barakach właśnie byli trzymali więźniowie i a reszta śladów została po prostu po wojnie zatarta i
Tak, to co udało nam się na koniec odkryć, te baraki. Później w tym lasku jeszcze te druty kolczaste, to jedynie to może świadczyć
o obozie. Tak naprawdę żadnych innych tutaj śladów nie ma.
o obozie, tak? Ale żebyście poczuli coś takiego jak w Auschwitz czy w jakimś innym, no nie ma tego po prostu uczucia tego klimatu.
Nie ma takiego uczucia. No ale Jednak, jednak kilka tysięcy osób tutaj zginęło, nie? Tylko że ślad po tym zaginął. Tak to wygląda.
Tak, po prostu wszystko się pozacierało i tak naprawdę jest to ciężkie do odnalezienia.
Dobra. Do zobaczenia wtedy na, na następnym urbexie.
Może jakiś nawiedzony hotel, może jakiś nawiedzony szpital, a może po prostu szpital i hotel. Zobaczymy.
Decyzję podejmiemy niedługo.
Ale na pewno niedługo się zobaczymy.
Siema.